Prosimy o zrobienie miejsca dla pieszych na chodniku. Tak.
Komentować to każdy może.
Mhm.
Każdy ma swoje. Proszę pana, czy Kwaśniewski był z wykształceniem? Tylko pan mi odpowie, bo może pan nie widzi moich oczu.
Biały dobry był.
Proszę pana, wprowadził nas do Unii, prawda? Z czym?
Mhm.
Z oberwanymi skarpetkami, z butami, bez zelówek. Proszę pana, nie przygotowali. A w tej chwili chcąc wprowadzić nas przykładowo, proszę pana, do czegoś takiego jak um, Unia, Unia Euro. Proszę pana, pan, pan wie,
Mhm. Ja sobie nagrywam, bo to do serwisów informacyjnych.
proszę pana, czy po prostu uważa pan, że zmieniłoby nas, nasz pogląd, kiedy płacimy w tej chwili czynsz? Nikt nas nie pyta. Czy z Warszawy?
A pani z jakiej miejscowości? No bo w Wałbrzychu podnieśli trzysta procent czynsz na przykład. I teraz albo jedzenie,
Proszę pana.
Przykładem no chciałem
albo jedzenie, albo czynsz i wyrzucają ich z mieszkań. siedemset y, mieszkań właśnie.
Proszę pana.
Urząd Miasta jest y, udziałowcem i odsprzedał
Proszę pana. Proszę pana.
A o ile podnieśli pensję?
udziały.
Proszę pana.
Żadne.
Ja panu powiem,
<laughs>
Proszę pana, ja już panu jeszcze nagr...
przykładem była msza dziękczynna na Żoliborzu.
jak już pan nagrywa, to ja panu do, dokończę, proszę pana.
Bardzo proszę. Mhm.
W tej chwili w, u, pani prezydent miasta stołecznego Warszawy eksmituje ludzi na bruk w miesiącu lutym, bez zabezpieczenia żadnego mieszkania, ni socjalnego, bo jeśli nie spełniasz w komunalnym, to do czego cię wprowadzić? Do obory czy do szopy?
Jeszcze o osiemset procent podnosi czynsz.
Ale, ale proszę pana, i prócz tego, co po prostu w tej chwili Platforma dla nas funduje, to proszę pana, rozłam taki, że już jest Polska
Mhm, mhm.
Sprzedana.
Sprzedana.
Dokładnie.
Nie mamy Polski.
Chciałem powiedzieć, byłem na mszy dziękczynnej beatyfikacji księdza Popiełuszki i kiedy powiedziano dziękczynienie pani tej prezydentowej, rozległ się oburzenie.
A kiedy Polska? Kiedy będzie Polska?
Uuu, taki głos. No niestety księżom to się nie spodobało, bo ja mam to nagrane.
A jeszcze parada gejowska przecież siedemnastego.
A coś jeszcze panu, co jeszcze panu powiem?
Parada gejowska. dwadzieścia tysięcy przecież
Pani prezydent miasta stołecznego wyprowadziła nam banki pierwsze, a teraz wyprowadzi, dokończy Warszawę, bo proszę pana, Warszawa jako miasto stołeczne Warszawy, stolicy Polski, proszę pana, nie może być, że kamienice wasze, ulice nasze.
No to od dawna znamy, tak.
Nic, nic nie może takiego zaistnieć, bo proszę pana, musimy bronić naszej Polski, naszej ojczyzny. My Polacy.
Dokładnie.
Proszę pana, a jeśli się Polak do tej pory nie obudził, nie dźwignął, to proszę pana, nie mamy o czym z nimi rozmawiać, bo on widzi modę na sukces klan, plebanię, jeszcze coś tam.
Ale telewizja też strajkuje już.
Ale proszę pana, ale ja doszłam, proszę, proszę pana, ja doszłam do e, kamerzysty, który, który był pod Pałacem Prezydenckim, pytam się, co wy wyprawiacie z ludźmi?
Protestują. Publiczna słyszałem właśnie.
Żeby zaprotestować, żeby Donald Tusk odszedł ze stanowiska.
Ostatnie, ostatnie wybory mamy już.
Musi pan odejść.
Tusk musi odejść! Czy pan jest wasalem Rosji? Pytam się, dlaczego nie ma dowodów, które są w Rosji? Dlaczego manipuluje się tym, co stało się pod Smoleńskiem? Pan jest odpowiedzialny, że służby, które powinny zabezpieczyć podróż pana prezydenta, tego nie uczyniły. Czy pan uważa, że Polacy są tak naiwni i pozwolą się oszukać? Musi pan odejść, bo pan jest zarazem dla Polscy emeryci i renciści, wszyscy Polacy, którzy ciężko pracowali, nie mają na chleb. A ty, człowieku, zarabiasz miliony. Odejdź ze stanowiska, niszczysz polską gospodarkę. Chcesz nasz kraj. Mówimy ci, odejdź ze stanowiska. Tuskiem, precz z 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 Tuskiem!
Precz z Tuskiem!
Na zboże miałem dwa tysiące plus dopłaty pięćset złotych, ale gdy byłem polskim chłopem, miałem trzy tysiące. Za to, że mówię, że ten naród jest niszczony, że społeczeństwo traci, wysprzedaje się przemysł, niszczy się rolnictwo. Niszczony. Panie premierze, pisałem do ciebie list. Ten list jest na stronie internetowej pod hasłem w w w kropka c b a kropka p l. Do dziś dnia nie dałeś mi pozytywnej. Za w prokuraturze i sądach pracują złodzieje. W policji tak samo. W dniu jedenastego listopada dwa tysiące piątego roku komornik z tego powodu, że miałem sześć powodzi w przeciągu pięciu lat, spacyfikował mi gospodarstwo. Zabrał zwierzęta, ale podczas tego zaboru ukradł szesnaście świni i jednego konia. Jeszcze raz wam powtarzam, ukradł szesnaście świni i jednego konia. sześćdziesiąt trzy.